Cześć, witam Was wszystkich na kanale Warto Wiedzieć. Dziś odpowiemy sobie na pytanie, co tak naprawdę odbierają nam nałogi. Otóż pierwszą kwestią jest oczywiście kwestia bardzo znana, czyli zdrowie, tak? Nałogi bardzo negatywnie wpływają na nasze zdrowie i odbierają nam dobry stan naszego zdrowia i samopoczucia. Jeśli natomiast chodzi o drugą kwestię, są to oczywiście pieniądze, tak? Gdyż dwoma głównymi nałogami, które towarzyszą ludziom, jest oczywiście palenie papierosów i spożywanie alkoholu. Jeśli chodzi o palenie papierosów, bo na tym się głównie skupimy, no to w skali roku, jeśli ktoś wypala jedną paczkę nawet dziennie, no to nie oszukujmy się, mógłby sobie na przykład zafundować jakieś bardzo fajne wczasy, tak? Miło spędzić czas. Więc nie tylko kwestią odbierania są pieniądze, na drugiej kwestii, którą postawiłem, ale to zagadnienie można bardziej rozbić, tak? Bo jeśli na przykład dużo wydajemy na nasz nałóg, to innymi słowy moglibyśmy te pieniądze przeznaczyć na coś innego, tak? Moglibyśmy na przykład iść i przeznaczyć na przykład na rozwój, tak? Czyli możemy na przykład się pouczyć języka angielskiego, albo na przykład możemy iść na jakiś inny kurs, żeby poszerzyć swoją kwalifikację na przykład zawodową, tak? Żeby zwiększyć swoje kwalifikacje. Albo na przykład możemy sobie na przykład kupić coś fajnego, jakiś sprzęt RTV, czy na przykład jakiś fajny rower, bo tak jak mówię, palenie papierosów w skali roku to już jednak przekłada się na dosyć sporą sumę. No i oczywiście, no wiadomo, no, to nie tylko chodzi o to, co możemy za to mieć, ale możemy też miło spędzić czas z kimś innym, tak? Możemy, tak jak powiedziałem wcześniej, pojechać gdzieś na jakieś fajne nawet wczasy i miło spędzić czas z kimś. Także słuchajcie, naprawdę przemyślcie to i spróbujcie ograniczać swoje nałogi, a najlepiej by było, żebyście całkowicie odstawili je na bok. Oczywiście trzymam za Was kciuki. Mam nadzieję też i trzymam kciuki za to, że klikacie mi łapki w górę oraz subskrybujecie mój kanał. Dziękuję Wam za uwagę, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku.